Dlaczego chce się pan rozwieść z małżonką? Więc, wysoki sądzie, poznałem ją, oświadczyłem się, potem był ślub, syn nam się urodził, ochrzciliśmy, potem jakoś urodziny były moje, potem teściowa mi zmarła, potem lepszą pracę dostałem, potem żeśmy mieszkanie sobie kupili, syn do przedszkola poszedł, dostałem awans, podwyżkę, kupiłem samochód, przeprowadziliśmy się znowu, dziecko do pierwszej komunii poszło. No to wygląda na wyjątkowo udane pożycie małżeńskie. Skąd wniosek o rozwód? No bo w wysoki sądzie ostatnio jakoś żadnej okazji większej nie było i małżonkę żem na trzeźwo zobaczył. Wraca pijany mąż nad ranem do domu, a żona od razu się drze. Gdzieś ty był całą noc? Na czynie. Na jakim czynie ty żeś był, że wracasz pijany nad ranem? No gdzie żeś był? Na czynie. Mów prawdę i nie wymyślaj. Na czynie dawaj, będę żygał. Mąż siedzi w nocy w internecie i ogląda porno stronę, myśląc, że jego żona śpi. Żona jednak się przebudziła, wstała, stanęła za nim i również ogląda. Nagle gościu słyszy: stop! Pokaż poprzednie zdjęcie. Nie, jeszcze wcześniejsze. Przewija ekran na poprzednie zdjęcie i słyszy: o, takie zasłony to ja chcę do kuchni. Kowalski wraca do domu z pracy. Ma już usiąść przed telewizorem, ale słyszy charakterystyczne odgłosy dobiegające zza ściany od sąsiada. Ten sąsiad zaczyna mnie już wpieniać. Idę mu powiedzieć, żeby ciszej pukał te swoje panienki. Mama chciała mu to samo powiedzieć z godzinę temu, mówi Jasio. I co powiedziała? Zapytał ojciec. Nie wiem, jeszcze od niego nie wróciła. Mąż pokłócił się z żoną przy śniadaniu. Wstając wściekły od stołu powiedział: w łóżku też jesteś do niczego. I wyszedł do pracy. Po jakimś czasie zrobiło mu się głupio i dzwoni do domu, żeby przeprosić żonę. Żona długo nie odbiera telefonu. W końcu jednak podnosi słuchawkę. Czemu tak długo nie odbierałaś? Pyta wkurzony. Byłam w łóżku. Co robiłaś o tej porze w łóżku? A zasięgałam niezależnej opinii.
Żona do męża. Kochanie, musimy zwolnić naszego szofera. Ależ dlaczego? Pyta mąż. Wyobraź sobie, że dzisiaj o mało mnie nie zabił. No poczekaj, zaraz zwolnić. Dajmy mu drugą szansę. Mąż zapalony myśliwy wyrusza o trzeciej w nocy na polowanie, opuszczając ciepłe łóżko. Wychodzi na dwór, a tu deszcz i zimno. Postał chwilę i rezygnuje z polowania. Wraca po cichu do domu, rozbiera się i wciska z powrotem pod kołdrę, tuląc się do żony. Już jesteś, kochanie? Mruczy żona. Tak, paskudna pogoda była, odpowiada mąż. Patrz, a ten mój idiota pojechał na polowanie. Wczoraj w knajpie jakiś koleś zaczął zarywać do mojej kobiety, kiedy poszedłem do kibla. Jak to zobaczyłem, to podszedłem do niego i mówię. Weź gościu, wypier... papier stąd. Najlepiej to skocz se z mostu albo pod autobus. Koleś się ulotnił, a moja kobieta zachwycona. Bardzo mi się podoba, jak jesteś o mnie zazdrosny. A ja do niej. Nie o to chodzi. Po prostu przedstawiłem mu kilka lepszych opcji niż twoje towarzystwo. Żona kłóci się z mężem. Wy faceci myślicie tylko o seksie i chlaniu. Nieprawda. Czasami myślimy też o kulturze i sztuce. Jakiej kulturze i sztuce? Kulturze picia i sztuce kochania. Przed ślubem mąż mówi do żony. Kochanie, mam trzy życzenia. Jakie? Śniadanie o ósmej, czy jestem, czy mnie nie ma? No dobrze. Obiad o czternastej, czy jestem, czy mnie nie ma? No okej. Kolacja o dziewiętnastej, czy jestem, czy mnie nie ma? No dobrze, w porządku. A czy ty masz jakieś pragnienia, żono? Tak jest. Seks trzy razy dzienny, czy jesteś, czy cię nie ma. Jadę wczoraj motocyklem, w pewnym momencie musiałem wykonać gwałtowny unik, żeby nie trafić jelenia. Straciłem kontrolę i wylądowałem w rowie, uderzając się mocno w głowę. Oszołomiony i zdezorientowany wyczołgałem się z rowu na skraj drogi. W tym momencie zarobisty kabriolet zatrzymał się i obok wysiadła z niego oszałamiająco piękna kobieta, która zapytała: wszystko w porządku? Kiedy podniosłem wzrok, zauważyłem, że ma na sobie bluzkę z głębokim dekoltem. Odparłem: myślę, że nic mi nie jest. Wsiadaj, zabiorę cię do domu, aby wyczyścić i opatrzyć twoje rany i zadrapania. To miło z twojej strony, odpowiedziałem, ale nie sądzę, żeby mojej żonie się to spodobało.
Och, daj spokój, jestem pielęgniarką, nalegała. To mój zawodowy obowiązek i powołanie. No cóż, była bardzo piękna i bardzo przekonująca. Zgodziłem się, ale powtórzyłem, jestem pewien, że mojej żonie się to nie spodoba. Przybyliśmy do jej domu, który był zaledwie kilka kilometrów od miejsca wypadku i po kilku zimnych piwach i opatrzeniu niegroźnych, jak się okazało, ran, podziękowałem jej i powiedziałem: wiesz co, czuję się znacznie lepiej, ale wiem, że moja żona będzie bardzo zdenerwowana, więc lepiej już sobie pójdę. Nie bądź głupi, powiedziała z uśmiechem, rozpinając bluzkę i odsłaniając najpiękniejsze piersi, jakie kiedykolwiek widziałem. Zostań choć jeszcze chwilę, ona nic nie wie, ale tak przy okazji, to gdzie ona jest? A myślę, że wciąż w rowie z moim motocyklem. Po dwudziestu latach małżeństwa para leży w łóżku i nagle żona czuje, że mąż zaczyna ją pieścić, co już się bardzo dawno nie zdarzało. Prawie jak łaskotki jego palce zaczęły od jej szyi, biegły w dół delikatnie wzdłuż kręgosłupa do bioder. Potem pieścił jej ramiona i szyję, dotykał jej piersi, by zatrzymać się powyżej podbrzusza. Potem kontynuował, umieszczając swą dłoń po wewnętrznej stronie jej lewego ramienia. Znów pieścił lewą stronę jej biustu i obsuwał dłoń wzdłuż jej pośladków, uda i nogę aż po kostkę. Kontynuował po wewnętrznej stronie lewej nogi, unosząc pieszczoty aż do najwyższego punktu uda. Och! W ten sam sposób delikatnymi ruchami dłoni pieścił jej prawą stronę i gdy żona czuła się już rozpalona do ostatnich granic, nagle przestał. Przekręcił się na plecy i zaczął oglądać telewizję. Żona, ledwie łapiąc oddech, powiedziała słodkim szeptem: to było cudowne. Dlaczego przestałeś? A bo znalazłem w końcu tego pilota. Żona do męża. A pamiętasz ten film Nagi Instynkt? Tę scenę, w której Sharon Stone rozkłada nogi? No, oczywiście, że pamiętam. A chleba kupić zapomniałeś. Żona rozwiązuje krzyżówkę. Janusz, co jest na początku pana Tadeusza? Akcyza. Żona do męża. Dlaczego opowiadasz wszystkim, że ożeniłeś się ze mną dla pieniędzy? Przecież ja nie miałam żadnych pieniędzy. A co mam ku... mówić? Żona do męża. Skocz no do sklepu i kup pół litra oleju. Po jakimś czasie Kowalski wraca, żona pyta. Kupiłeś? Pół litra kupiłem, ale na olej już nie wystarczyło.
Mąż do żony. Dlaczego nie uprasowałaś mi marynarki? A uprasowałam. Kłamiesz! W kieszeni nadal jest sto złotych. Rozmawia dwóch kolegów. Słyszałeś, że Janusz dostał zawału podczas seksu? Ty patrz, a mówią, że aktywność seksualna wzmacnia serce. No tak, ale nie wtedy, gdy do sypialni wchodzi żona. Rozmawia dwóch kumpli. Moja żona zmieniła się po ślubie. Przed ślubem budziła pożądanie, a teraz budzi do roboty. A moja to był skarb, a teraz skarbonka. Dwóch kumpli. Moja żona nie ma żadnych zdolności. Moja gorzej, jest zdolna do wszystkiego. Kochanie, mówi mąż, spójrz, to spadająca gwiazda, pomyśl życzenie. Życzę sobie, abyś przestał chlać. Eee, to nie, to samolot.